Witam po przerwie, po krótkiej wakacyjnej przerwie w programie Naprzód K K S. Moim dzisiejszym gościem Marcin Szymczyk, prezes zarządu Kaliskiego Klubu Sportowego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, Bartek, cześć.
Panie prezesie, niedawno minął rok, odkąd odjął, objął pan ster w Kaliskim Klubie Sportowym i chciałem zapytać w pana ocenie, jaki to był rok?
Rok na, na pewno ciężki. Ciężki, z dużą liczbą niewiadomych, taka sinusoida troszkę. Aczkolwiek uważam, że finalnie mamy powody do zadowolenia. Udało się zrealizować te cele, które sobie założyliśmy. Może nie udało się zrobić niespodzianki tego, tego, tego celu takiego nadrzędnego, o którym tutaj wszyscy mówili, ale w, na, w tamtym sezonie nie mieliśmy podstaw do tego, żeby o tym myśleć, realnych podstaw.
Realnych podstaw. Rok to jest wystarczająco długi czas, żeby zorientować się w sytuacji klubu, jaką pan zastał. I właśnie o to chciałem zapytać, jaka ona była w momencie, kiedy, kiedy przyszedł pan do K K S.
Kiedy tutaj się pojawiłem, taki pełen energii, pełen nadziei, bo tego doświadczenia z pracy w klubach sportowych było, było wiele, wiele lat. Myślałem, że to będzie, że to bardzo płynnie pójdzie, tak, ale sytuacja, w jakiej, w jakiej był wtedy K K S, była dosyć, dosyć trudna. Był to sezon, który de facto no, zakończył się troszkę, czy no, może nie troszkę, dużym rozczarowaniem, bo drużyna prowadziła przez cały sezon, przewodziła w rozgrywkach. Ten awans wymarzony do tej pierwszej ligi wydawał się nieunikniony. No, no, mało kto nie wierzył, że to się nie uda. Niestety na ostatniej prostej, można powiedzieć, za pięć dwunasta nie udało się tego, tego celu zrealizować. A pochodną tego była właśnie sytuacja, którą, którą gdzieś tutaj ja zastałem i, i osoba, która w postaci pana Marka Andrzejewskiego, która tutaj przyszła mi, mi pomagać od strony tej finansowej, organizacyjnej. Duże rozczarowanie na pewno widać było u osób, które tutaj w klubie pracowały i, i takie, taka troszkę rezygnacja, aczkolwiek trwało to dosyć krótko, bo zapasem był, był ten nowy sezon. Sytuacja finansowa również nie napawała optymizmem.
Na tyle, że w jednym z pierwszych dni tutaj spotkaliśmy się z bardzo sporą grupą osób, takich no, kibiców, osób, które gdzieś blisko klubu są i zadały pytanie, czy my nie przyszliśmy tutaj czasem jakby zgasić światło. No, więc takie troszkę było zaskoczenie z naszej strony i po dość wnikliwej takiej analizie finansowej, organizacyjnej, no, okazało się, że jest, było takie zagrożenie. Ale pewne, pewne rzeczy, które się, które się zadziały, które, które musieliśmy wprowadzić, e, pozwoliły na to, żeby ten sezon możliwie e, bezkolizyjnie przetrwać, bo to był taki sezon, który nam pozwalał e, dać sobie nadzieję na, na przyszłość, na kolejne, na kolejne sezony, nawet na ten, który teraz mamy już za pasem, który, w którym wystartowaliśmy i uważam, że wystartowaliśmy bardzo, bardzo dobrze. Może to jest jakiś dobry znak, prognostyk na to, co się może wydarzyć dalej, aczkolwiek jest, to jest maraton, to jest bardzo dużo spotkań, bardzo wiele miesięcy, tygodni codziennej pracy, wiele, wiele może się wydarzyć.
Może zostawmy tą sportową stronę i zapytam organizacyjnie o zmiany, które zadziały się w klubie, bo mimo wszystko trochę roller coaster dla kibiców również.
Tak, było, tych zmian było dużo. Musieliśmy działać dosyć, dosyć brutalnie, można powiedzieć, gwałtownie i, no i te zmiany, uważam, osiągnęły każdej tutaj gałęzi tego klubu. Były to zmiany sportowe, bo wielu zawodników, zacznę od tych sportowych, bo wielu zawodników odeszło, wielu się skończyły kontrakty. Sytuacja finansowa była no zła, no nie będę mówił, że była dobra czy umiarkowana, ona była po prostu zła. Więc musieliśmy rozmawiać tak z zawodnikami, że, że oni musieli tę sytuację zrozumieć, a jeżeli ktoś tej sytuacji nie rozumie, miał, miał inne pomysły na siebie, no to, to już go w K K S-ie nie ma. Wzięliśmy kilku zawodników młodych, nieoczywistych, gdzie wiele osób pukało się w głowie i mówiło, co wy kurczę robicie przed, przed tym sezonem, że, że my, my spadniemy z tej ligi. Z racji tego, że trochę ten rynek transferowy znałem, nawet z racji tego, że, że wcześniej też to doświadczenie pracy w klubach i przez wiele lat też bycie agentem piłkarskim powodowało, że udało się kilku naprawdę ciekawych zawodników tutaj przyciągnąć do, do Kalisza. Kolejne zmiany to były zmiany organizacyjne w klubie, bo nie funkcjonowało to w mojej ocenie tak, jak powinno. Zmiany, które zaszły, i ludzkie, i, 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 i czysto strukturalne, myślę, że spowodowały, że ten klub w tym momencie wygląda inaczej, jest odświeżony. Nawet twoja osoba tutaj, myślę, że, że in plus bardzo pozytywnie odbierana i, i tutaj w środowisku kibiców i, i przeze mnie, która dała bardzo wiele klubowi.
Mhm.
W ostatnim czasie zatrudnienie też dyrektora sportowego, który uważam bardzo wiele dobrego wniesie do klubu i, i nawet widać to po tych pierwszych ruchach też transferowych, też zawodników pewnie nieoczywistych dla niektórych. Myślę, że to będzie bardzo duży plus. Zmiana tutaj też postrzegania klubu, bo wiele osób po tych miesiącach, może nawet i, i latach, kiedy K K S dobijał się do pierwszej ligi, jakby poczuło takie zrezygnowanie i, i pewnie rozczarowanie. I ja w pierwszych tygodniach bardzo to odczułem, pracując tutaj, bo przy, tak jak przyszedłem tutaj pełen energii, tak ta energia zaczęła bardzo gwałtownie spadać z każdym, z każdym dniem, tygodniem, ale no też nie jestem osobą, która się łatwo poddaje, bo jeżeli na coś się zdecydowałem, no to chciałem pokazać, że, że można tutaj w Kaliszu zrobić fajne rzeczy. I, i cały czas tkwię w tym, że te rzeczy, wszystko to, co najlepsze przed K K S-em, to, to jest przed nami.
Przed nami. No dobra, mamy mm, pierwszą kolejkę już za sobą, mecz ze Świtem, wygrana trzy do zera, ale ja wrócę jeszcze do tych, do tej sytuacji w klubie, jak ona wygląda aktualnie.
Naszym zadaniem z dyrektorem finansowym było przede wszystkim odzyskanie tej płynności finansowej, bo nie jest to tajemnicą, że trochę tych zobowiązań do wielu podmiotów było, do zawodników. Tą płynność udało się odzyskać dzięki przychylności też wielu podmiotów, które na tyle były świadome i rozumiały tą sytuację, że zgodziły się też na rozłożenie długoterminowe pewnych zaległości. Możemy teraz swobodnie to spłacać. Robimy to cały czas, ponieważ było to na tyle duże, że nie byliśmy tego w stanie zasypać w przeciągu miesiąca, dwóch, czy nawet pół roku. Parę rzeczy narosło, no ale idzie to w dobrym kierunku. Widać to nawet po, po tym, jak jest teraz klub odbierany. Mieliśmy też wiele problemów związanych z takimi rzeczami, które wydają się oczywiste. Między innymi ta głośna sprawa z herbem klubu.
Teraz już wszyscy wiedzą, że, że ta sytuacja została unormowana, uregulowana prawnie, ale przez wiele lat nie była uregulowana i jakby naszym zadaniem było doprowadzić do tego, żeby sytuacja dla klubu była bezpieczna. Weszliśmy w okres stulecia i słabo by to wyglądało, jeżeli nie moglibyśmy korzystać z tego herbu. Po perturbacjach takich dosyć, dosyć myślę, że nawet, nawet sporych, bo obiło się to echem w kibicowskim świecie i też nie ukrywam, że mnie też bardzo dużo to kosztowało, bo myślałem, że uda się to szybciej jakby załatwić, ale finalnie doszliśmy do porozumienia i, i herb wrócił na, na swoje miejsce.
W swoim miejscu.
Możemy z niego korzystać.
Jasno chyba możemy sobie powiedzieć, że przy określaniu celów na miniony sezon no nie braliśmy awansu pod uwagę, raczej pewne utrzymanie i takim priorytetem było wygranie Pro Junior System. Ten cel został zrealizowany, no i takim bonusem była dla nas, były dla nas baraże. Czy to te, te baraże to był sukces dla klubu w danym momencie?
Uważam, że bardzo duży sukces. Kadra, którą dysponowaliśmy, ta młoda kadra w oparciu o kilku starszych zawodników, no była bardzo dużym znakiem zapytania przed startem tamtego sezonu. Wiele osób się zastanawiało, gdzie nas to zaprowadzi, czy czasem nie na skraj katastrofy. Ja z racji tego, że no, jestem optymistą i chcę zawsze walczyć o te najwyższe cele, wiedziałem, że będzie to bardzo, bardzo trudne do zrealizowania, wręcz może i, i niemożliwe, ale no, nikt, nikt tutaj nie odbierze nam marzeń i, i dążenia do, do własnych celów. Udało się zarazić tym tą drużynę młodą, sztab szkoleniowy, wszyscy w to wierzyliśmy. Był moment, kiedy troszkę złapaliśmy zadyszkę taką dość poważną, gdzie nawet ta tabela, która była bardzo spłaszczona, zaczęła nam się lekko palić na, na żółto, może już nawet na pomarańczowo, że, że za chwilę też możemy nie tyle myśleć o barażach o, o pierwszą ligę, co o barażach o utrzymanie, tak?
Mhm. To utrzymanie, tak.
I to była sytuacja, gdzie chłopcy to dźwignęli. Uważam, naprawdę pokazali charakter i w tej końcówce byliśmy rewelacją tych rozgrywek, tego podstawowego jeszcze sezonu. No i co? No i baraże.
I baraże.
I baraże i, i zupełnie inne już nastawienie do tego wszystkiego, bo z drużyny, która miała w ocenie wielu ekspertów spaść,
To znaleźliśmy się w strefie barażowej.
Tak, znaleźli, zna, była to drużyna, która, która zaczęła walczyć, dwa mecze ją dzieliły od tego, aby awansować do pierwszej ligi.
Mhm.
Na zaplecze, na zaplecze tej, tego, tego salonu, tej ekstraklasy. Formalnie tak patrząc na, na to, co się wydarzyło z Wieczystą, na papierze no faworyt był tylko jeden. My nie mieliśmy kompletnie...
No właśnie o to chciałem zapytać, czy, czy w meczu z Wieczystą Kraków mieliśmy jakieś szanse tak naprawdę w ocenie?
Mieliśmy. Ja uważam, że mieliśmy, bo zawodnicy byli bardzo mocni mentalnie. Naprawdę ta grupa walczyła jeden za drugiego, wszyscy szli w ogień. Myślę, że brakło naprawdę, naprawdę niewiele. No, prowadząc jeden zero zaczęliśmy bardzo, bardzo dobrze. Później dwie <laughs> sytuacje prawie identyczne, po których straciliśmy bramkę, gdzie patrząc nawet na zawodników też Wieczystej, oni tą końcówkę mieli tego sezonu podstawowego dużo, dużo słabszą, złapali jakąś za, zadyszkę i ta pewność ich siebie spadła. My byliśmy po drugiej stronie, gdzie, gdzie bardzo zmotywowani, nie mieliśmy nic do stracenia i w sytuacji, kiedy, kiedy Bartek Płótno bodajże miał taką fajną e, sytuację praktycznie stuprocentową, kiedy z linii bramkowej Michał Pazdan tą piłkę na wślizgu wybijał, kiedy to było na dwa dwa.
Mhm.
Uważam, że gdybyśmy tą bramkę strzelili, to mogłoby być różnie, tak?
Mogłoby być różnie.
A gdybyśmy przeszli, uważam, Wieczystą, to już w meczu z Chojniczanką nic by nas chyba nie powstrzymało przed tym awansem. Ale stało się inaczej. Jesteśmy w tych dalej realiach drugoligowych.
Drugoligowy.
No i robimy wszystko, żeby ten sezon dał nam jakieś nowe nadzieje.
No dobrze, po, po barażach nastała taka przerwa, w której najwięcej pracy ma właśnie zarząd. Chciałem zapytać o politykę transferową, o transfery. Nadal utrzymujemy dość, młody, no, dość młodą kadrę, wspartą doświadczeniem, chociażby przyjście Karola Danielaka czy pozostanie Bartka Kieliby. Okienko transferowe nadal jest otwarte i czy klub planuje jakieś kolejne ruchy?
Dyrektor sportowy w osobie Bartka Kondrackiego przedstawił nam listę nazwisk, które on by tutaj widział, które w jego ocenie podniosą rywalizację sportową i jakość tej drużyny. Wiadomo, że nie wszystkie te nazwiska uda się ściągnąć z wielu powodów finansowych. Zawodni-, część zawodników ma ważne kontrakty w innych klubach, ale z tego, co udało nam się do tej pory zrobić, ja jestem bardzo zadowolony, bo, bo też może część tych zawodników dla większości kibiców jest nieoczywista. Nie znają tych chłopaków, bo, bo przyszli z różnych klubów, często niższej klasy rozgrywkowej, ale po tym pierwszym meczu i po sparingach, które może wyniki nie były, nie były dobre, ale jest taka stara zasada piłkarska, że im lepiej w sparingach, tym gorzej w lidze i odwrotnie. I właśnie ja uważam, że no my te sparingi e, graliśmy po to, żeby zobaczyć e, te najlepsze cechy u tych chłopaków, e, po to, żeby mocno popracować, gdzie widać było ewidentnie, że te nogi ich nie niosą w tych sparingach, bo, no bo trzeba naładować te akumulatory, żeby na, na tą ligę e, ta energia była e, i w tym właściwym momencie, żeby, żeby ta gra, ta gra wyglądała płynnie i fajnie dla oka.
Mhm.
Przy tym młodym trenerze i, i tym zespole, który średnia wieku bodajże tam jest chyba dwadzieścia trzy lata, z tego co ostatnio liczyliśmy. Myślę, że uda się wykrzesać maksa i tak jak tutaj nadmieniłeś też, okno zamyka się za miesiąc, więc mamy jeszcze naprawdę sporo czasu, żeby przyjrzeć się w tych pierwszych kolejkach, czego temu zespołowi brakuje, gdzie ewentualnie możemy jeszcze szukać tak uzupełnień.
Można szukać jeszcze poprawy. Mhm.
Tutaj też z, praktycznie jesteśmy już dogadani z jednym zawodnikiem, on tutaj do nas trafi, ale jeszcze nie będzie, nie będzie, nie będzie z nami tutaj grał, bo chcemy go wypożyczyć, bo to, to jest chłopak też, który potrzebuje dużo grania, a na ten moment ciężko by mu było akurat wywalczyć na tej pozycji miejsce, więc trafi na wypożyczenie. Od poniedziałku pewnie zacznie z nami też trenować jeden zawodnik na pozycji, na której uważam, że, że tego wzmocnienia musimy poszukać. Myślę tutaj o pozycji numer dziesięć. To jest zawodnik, który, który przyleci do nas z Portugalii, więc no zobaczymy, czy, czy to będzie ta osoba, której będziemy chcieli dać szansę i zaufać, czy to będzie po prostu ktoś inny. Mamy tego czasu dość sporo, na pewno nie będziemy robić pochopnych ruchów.
Mhm.
Chcemy, chcemy to zrobić mądrze, z głową i, i z sensem.
Chciałbym jeszcze teraz przejść do szkolenia młodzieży, do Akademii. Jaki będzie jej najbliższa przyszłość, bo dużo zmian ostatnio zadziało się w Akademii i to jest pytanie, które najpewniej interesuje też rodziców dzieci, które trenują.
Mhm.
Jakie znaczenie dla klubów w obecnej chwili ma szkolenie młodzieży?
Akademia ma być bezpośrednim zapleczem pierwszego zespołu. Nastawiamy się bardzo mocno na to, żeby ci chłopcy trafiali do pierwszego zespołu. Od pierwszego dnia, kiedy ja tutaj przyszedłem, chciałem mieć jak najwięcej informacji, kogo ewentualnie możemy włączyć do pierwszego zespołu, komu dać szansę i tak jak widzimy na, na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy paru chłopaków tutaj trafiło z drugiego zespołu, z akademii. To jest jeden z celów też postawionych przed dyrektorem sportowym, że akademia ma być mocnym punktem tego klubu i zawodnicy szkoleni tutaj w Kaliszu mają trafiać do pierwszego zespołu.
Do pierwszego.
Tak, to jest myślę, że największy magnes dla tych wszystkich dzieciaków, też dla rodziców, bo no nie ma nic fajniejszego niż zobaczyć swoją pociechę w pierwszym zespole w klubie, w mieście, w którym się żyje, tak?
Mhm.
I wiem, bo też jestem rodzicem, też syn gra w piłkę i, i wiem, co ci rodzice, oglądając te swoje pociechy, przeżywają na boisku. I też bym sobie życzył, żeby akademia, w której, w której dzieciak gra, była bardzo profesjonalna. Tutaj wiele rzeczy jeszcze jest do, do zrobienia. Mamy w planach też utworzenie Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Myślę, że będziemy sukcesywnie dążyć do tego, żeby, żeby ona powstała i, i żeby ta akademia naprawdę była na, na takim poziomie, z którego wszyscy będą tutaj w Kaliszu i w okolicach zadowoleni i chłopcy z tych okolic, z ościennych miejscowości będą chcieli tutaj przychodzić.
Już wspomniałem o tym, że rozpoczęliśmy nowy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty. No i chyba najtrudniejsze pytanie, jakie mogę zadać, to o cele na najbliższy sezon. Niezależnie od odpowiedzi, najprawdopodobniej kibice zarząd rozliczą z tego, z tego, z tej deklaracji.
No, kibice są od tego, żeby właśnie oceniać. Są bardzo, bardzo wnikliwie obserwują. Myślę, że to nie tylko w Kaliszu, w każdym klubie i tą presję da się też odczuć. Jeżeli uporamy się, uporamy się jak najszybciej z tymi demonami, które gdzieś ten klub prześladowały przez ostatnie miesiące, to ja, ja optymistycznie patrzę, patrzę w przyszłość. Na pewno deklaracji nie złożę, bo nie chcę wywierać dodatkowej presji czy na zawodnikach, czy na ludziach tutaj pracujących, na sztabie szkoleniowym, bo wszyscy dobrze wiemy, że jeżeli ktoś przed sezonem chodzi i opowiada, że teraz idziemy na awans, to na dziesięć przypadków dziewięć kończy się tragicznie, że tak powiem, więc my chcemy po cichu robić swoje, iść w tym kierunku, w którym od roku czasu idziemy, ściągać jak najlepszych młodych chłopaków, zawodników też doświadczonych, a tutaj wielu takich mamy, którzy swoją jakością i doświadczeniem wprowadzają bardzo duży spokój tych wszystkich młodych chłopaków, których, których ściągamy. Też nawet pozyskany ostatnio Karol Danielak, zawodnik tutaj, który, który jest z okolicy, też zdecydował się tutaj nas, nas wzmocnić i myślę, że po pierwszym meczu już wiemy, że będzie bardzo ważnym punktem tego zespołu. Bramka, asysta i, i sam spokój, który daje tym chłopakom też na boisku, spowodują to, że ta mieszanka tej rutyny z tą szaloną młodością, mam nadzieję, że da taki wynik końcowy, z którego będzie Kalisz dumny.
Panie prezesie, wspomniał pan o kibicach. No, chciałem zapytać, może inaczej. Klub dysponuje ośmioma tysiącami miejsc. Jest to no, prawie jedna dziesiąta mieszkańców miasta. Wiadomo, że nie uda się go zapełnić na każdym meczu, ale czy klub ma jakiś pomysł na to, żeby tych kibiców mimo wszystko było jednak więcej?
Rozczarowanie tym, tym sezonem, który, który był, w którym się nie udało awansować do tej pierwszej ligi. Myślę, że on, ten sezon odbił bardzo duże piętno na kibicach, bo przychodzenie, myślę, że te zespoły drugoligowe już też w jakiś sposób się być może znudziły i każdy wiadomo, że chce takiego powiewu świeżości, zobaczenia czegoś innego, ciekawego, a jeszcze dodatkowo słysząc o tych problemach, które gdzieś w klubie, z którymi klub się borykał, powodowały to, że no, ci kibice w, jakim, w jakiejś części się odwrócili też od, od nas. Ten sezon na pewno nie był łatwy pod, pod każdym względem, tak jak mówiłem, i nawet ta sytuacja też z tym herbem, ona też spowodowała, że część kibiców jakby pokazała nam czerwoną kartkę, powiedziała, że okej, skoro wy chcecie, chcecie robić takie rzeczy, a my te rzeczy, to, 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 ta sytuacja była tylko i, i wyłącznie spowodowana tym, że chcieliśmy uporządkować całą sytuację organizacyjną w klubie. I ja myślę, że przez ten pryzmat ostatniego sezonu ta frekwencja, ona nie była najlepsza, ale myślę, że te ostatnie tygodnie, które były w końcówce i, i te baraże, i to, co się dzieje w ostatnich tygodniach, to, co się wydarzyło też w Szczecinie.
To chyba najlepszy start, nie przypominam sobie w drugiej lidze, żebyśmy w pierwszym meczu przywieźli trzy.
Ja bym chciał, ja bym może nie, nie chciał najlepiej startować, ja chciałbym najlepiej finiszować, tak, więc e, mam nadzieję, że, że się to stanie, ale żeby się to stało, to też chciałbym bardzo, bardzo serdecznie poprosić kibiców o to, żeby w każdym meczu nam pomagali, bo, bo ta pomoc jest potrzebna, bo jeżeli widzisz ich na trybunach, słyszysz ten doping, to wiesz, dla kogo to robisz.
Najlepiej skończyć. Mhm. Mhm.
Jeżeli te trybuny są puste, to tak troszkę czasami nawet Jest po prostu najzwyczajniej w świecie smutno, tak? Bo jedziesz na wyjazd, tych kibiców gdzieś też, też widzisz, a, a tutaj u siebie gdzieś ta frekwencja trosz, troszkę kulała, ale ja myślę, że ta gra, która będzie, że ona będzie dla oka też, też bardzo fajna i, i te wyniki będą na tyle satysfakcjonujące, że z powrotem zobaczymy tutaj, może nie osiem tysięcy, ale, ale te, te, te dwa, dwa i pół tysiąca, myślę, że jest to do zrobienia przy, przy założeniu, że wszystko pójdzie tak, jak tego oczekujemy.
Na, na meczu.
I tego bym sobie życzył i, i też, też chcę gorąco z tego miejsca zaprosić wszystkich kibiców już na najbliższy mecz, który tutaj się odbędzie. Takie może, może małe derby z Sokołem Kleczew. Za chwilę w środę mamy Puchar Polski z G K S-em Jastrzębie i hipotetycznie przy założeniu, że udałoby się nam przejść tego rywala, nie jest powiedziane, że za chwilę ktoś nie przyjedzie z topu tutaj do Kalisza grać, grać kolejną, tą pierwszą rundę już taką właściwą tego Pucharu Polski.
Mhm. Coś drgnęło w klubie, bo mieliśmy taką falę odejść sponsorów, w tym momencie dwóch nowych, którzy tak jakby dołączyli do grupy sponsorów K K S-u Kalisz. Czy klub ma jeszcze jakieś kolejne rozmowy prowadzone z biznesmenami, z firmami?
Tak, tych rozmów, tych rozmów na przestrzeni ostatnich miesięcy było sporo. Wiadomo, że biznes lokalny też jest wnikliwym obserwatorem. Patrzy na to, co się, co się dzieje w klubie. Chce, chce mieć jak najwięcej informacji, myślę, że dobrych informacji, żeby podjąć tą decyzję na tak. I żeby tak było, to my musimy przedstawić jak najlepszy produkt. I, i uważam, że robimy to stopniowo, bo gwałtownie się tego nie da, nie da zrobić, ale tydzień po tygodniu naszą pracą i, i zaangażowaniem budujemy tą taką naszą prawdomówność, że to, co mówimy, to, co robimy, daje jakiś efekt w postaci tego, że warto nam zaufać i być z nami, więc też gorąco zachęcam wszystkie podmioty tutaj z Kalisza, które, które być może wcześniej były też z K K S-em, żeby zdecydowały się i dały nam szansę na to, że, że warto tutaj być.
Najbliższe dziesięć lat. Gdzie widzi pan K K S Kalisz za dziesięć lat?
Nie wybiegam tak daleko w przyszłość nigdy. Nie wiemy, co się wydarzy za, za pół roku, za rok, za, za dwa. Ja przede wszystkim chciałbym tutaj życzyć tej lokalnej społeczności kaliskiej, żeby miała możliwość stabilnie oglądać taką drogę ku, ku tym wyżynom piłkarskiego piłkarskiego tutaj rzemiosła w Polsce, żeby mogli oglądać jak najlepszych piłkarzy i jak najlepsze kluby. Ale pewnie to się też nie wydarzy w przeciągu kilkunastu miesięcy, bo tak jak wiemy, budowa drużyny, budowa klubu trwa bardzo, bardzo długo i na to wszystko potrzeba cierpliwości, potrzeba środków, pieniędzy, właściwych osób i, i, i trochę szczęścia.
To może ostatnie pytanie. Rok jubileuszowy. Mamy jakieś plany na uczczenie jubileuszu teraz już tak?
Znaczy, tak, mamy te plany. W najbliższym czasie poinformujemy kibiców o meczu, który, który się tutaj odbędzie na stadionie przy ulicy Łódzkiej. Będzie to, będzie to myślę, że taka frajda dla kibiców, na którą czekają. No jest to sezon, rok na pewno szczególny, bo sto lat, no to, to samo, samo z siebie mówi, że, że coś musi wydarzyć się ekstra. Ja mam nadzieję, że to spotkanie, które, które tutaj planujemy, będzie czymś ekstra. To spotkanie o ludzi związanych przez, na, na przestrzeni tych wielu, wielu lat z K K S-em, które też planujemy zrobić tą galę, że wszyscy będą usatysfakcjonowani.
Mhm. Czego dzisiaj mogę życzyć prezesowi Kaliskiego Klubu Sportowego?
Myślę, że spokojnej pracy z dnia na dzień. I to jest przede wszystkim gwarancją tego, że jesteśmy w stanie coś, co planujemy, realizować krok po kroku.
Tego właśnie życzę. Dziękuję, prezesie.